Przepis na naturalny krem kolagenowy. Wygładza zmarszczki, wzmacnia stawy i ujędrnia skórę. Wykonanie go kosztuje grosze. Głównym składnikiem jest czosnek, ale spokojnie, jego zapachu nie wyczujesz w kremie. Do tego przepisu potrzebujesz 8 ząbków czosnku. Obierz je z łupinek. Czosnek zawiera witaminy takie jak A i E, które odżywczo działają na cerę. Włóż obrane ząbki do rondelka i wlej 250 ml wody. Gotuj przez 5 minut. Należy pamiętać, że czosnek ma działanie odmładzające. Wszystko to za sprawą alicyny, związku, który hamuje proces tworzenia się zmarszczek i pomaga zniwelować już istniejące. Zostaw do ostudzenia. Następnie przełóż czosnek i napar do wysokiego pojemnika. Zmiel za pomocą blendera na jednolitą masę. Następnie przelej do garnuszka przez sitko. Dodaj jedną łyżkę mąki kukurydzianej, całość starannie wymieszaj. W miksturze nie mogą pojawić się grudki. Garnek wstaw na mały ogień i podgrzewaj, aż uzyskasz kremową konsystencję. Krem czosnkowy podziel na dwie porcje. Jedną z nich odstaw na później. Dodaj łyżeczkę olejku migdałowego oraz łyżeczkę żelu z aloesu. Aloes ma działanie nawilżające. Łagodzi stany zapalne skóry oraz podrażnienia. Dodaj 3 krople olejku lawendowego. Przechowuj w szklanym pojemniku w lodówce. Taki krem pięknie pachnie. Ma działanie antyzmarszczkowe, pobudza odnowienie komórek skóry i poprawia elastyczność. Nakładaj krem na skórę dłoni, dekoltu i twarzy. Z drugiej porcji czosnku możesz wykonać leczniczą maść kolagenową. Dodaj 2 łyżki miodu. Miód ma działanie przeciwzapalne oraz przyspieszające gojenie się ran. Dodaj ulubiony olejek eteryczny. Przełóż do szklanego pojemnika. Maść można przechowywać przez tydzień w lodówce. Nakładaj zimną na bolące stawy. Czosnek zawiera siarkę, która również stymuluje organizm do produkcji kolagenu. Ten przepis to naturalny zamiennik dla chemicznych maści z kolagenem. Wykonanie go kosztuje zaledwie parę złotych. Domowa maseczka napinająca skórę. Usuwa ona zmarszczki niczym gumka do mazania. Skóra będzie jędrniejsza już po pierwszej aplikacji. Najlepsze jest to, że wykonanie jej kosztuje grosze. Jej najważniejszym składnikiem jest kawa. Jest naturalnym antyoksydantem, który zwalcza wolne rodniki. Dlatego właśnie kofeina działa przeciwstarzeniowo. Bierzemy łyżkę kawy rozpuszczalnej i wsypujemy do miseczki. Zawiera związki polifenolowe, które opóźniają proces rozkładu witaminy C w skórze, a tym samym wygładzają ją i zapobiegają powstawaniu nowych zmarszczek. Następnie dodajemy łyżkę wody.
Kolejnym składnikiem maseczki jest agar-agar. Działa jak żelatyna, ale jest pochodzenia roślinnego. To środek zagęszczający, który sprawi, że maseczka nie będzie nam zjeżdżać z twarzy. Na dno garnka dajemy ręcznik kuchenny. Następnie wlewamy wodę i wkładamy miseczkę z maską. Cały czas mieszamy, aż całość się rozpuści. Powinna mieć konsystencję miodu i jasnobrązową barwę. Gdy lekko ostygnie, nakładamy na oczyszczoną skórę dłoni, szyi lub twarzy. Zostawiamy do zastygnięcia. Maseczka ujędrnia i odżywia zewnętrzną powłokę skóry. Kawa w niej zawarta stymuluje produkcję kolagenu, który zapobiega powstawaniu zmarszczek. Nie zmywamy maseczki, tylko zrywamy ją całym płatem. Już po pierwszym zastosowaniu zobaczysz różnicę. Do kolejnego przepisu wykorzystam kawę w ziarnach. Jej jakość jest zdecydowanie lepsza. Wrzucam łyżeczkę do młynka i mielę na drobne kawałki. Kofeina działa na skórę pobudzająco i drenująco, co sprawia, że naczynia krwionośne pracują, a krew krąży szybciej. Następnie dodaję łyżkę oleju kokosowego, który ma właściwości nawilżające. Ostatnim składnikiem będzie łyżka oliwy z oliwek. Całość mieszam. Wystarczą tylko te trzy składniki, by stworzyć odżywczy i naturalny peeling. Peelingi kawowe pobudzają krążenie krwi i limfy, co przyczynia się do rozbicia komórek tłuszczowych, zmniejszenia celulitu i usunięcia toksyn. Kawa chroni skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych. Dzięki peelingom kawowym skóra staje się bardziej promienna, a przebarwienia znikają. To nie jedyny kosmetyk, który można wykonać ze świeżo mielonej kawy. Wrzuć łyżkę do miseczki. Następnie oddziel żółtko jajka od białka i wrzuć do miseczki. Żółtko jajka kurzego zawiera witaminę A, ma działanie antytrądzikowe i przeciwzmarszczkowe. Do mieszanki dodaję kilka kropli płynnej witaminy E. Potocznie jest nazywana witaminą młodości. Poprawia ona jędrność i elastyczność skóry. Całość mieszam i nakładam na cerę. Zostawiam do wyschnięcia i zmywam wodą. Taką maseczkę należy nakładać minimum 2 razy w tygodniu, by zobaczyć pierwsze efekty. Działa jak gumka do mazania na zmarszczki i przebarwienia. Twarz będzie wyglądać nawet 5 lat młodziej. Wystarczy dodać do kremu 2 składniki, by dziesięciokrotnie wzmocnić jego działanie. Do połowy opakowania niebieskiego kremu Nivea dodaj 2 kapsułki witaminy E. Ma ona silne właściwości przeciwutleniające i neutralizuje powstawanie zmarszczek. Następnie dodaj żel z aloesu. Całość dokładnie wymieszaj. Aloes przyspiesza regenerację naskórka. Zawiera sterol, który pobudza organizm do produkcji kolagenu i kwasu hialuronowego.
Składniki dodane do kremu Nivea sprawią, że jego działanie będzie wzmocnione. Mieszankę nakładaj codziennie na twarz i dekolt. Nie przepłacaj za kremy przeciwzmarszczkowe. Ten podrasowany krem Nivea ma identyczne działanie, a wykonanie go kosztuje mniej niż 10 zł. Kosmetyczki dodają kawę do kremu Nivea. Dzięki niej zyskuje właściwości porównywalne do luksusowych kosmetyków. Choć ten przepis brzmi dziwnie, to gwarantuję, że sama zaczniesz tak robić. Do miseczki włóż 2 łyżki kremu Nivea. Dodaj 2 łyżki mielonej kawy. Następnie dodaj łyżkę miodu. Enzymy zawarte w miodzie pomagają złuszczać skórę i usuwać martwe komórki naskórka. Dodatkowo działa jak ochronny plaster, który zapobiega wysuszaniu skóry. Wymieszaj całość dokładnie. Kawa działa przeciwstarzeniowo. Kofeina oraz inne związki polifenolowe opóźniają proces rozkładu witaminy C w skórze, a tym samym wygładzają ją i zapobiegają powstawaniu nowych zmarszczek. Połączenie tych trzech składników tworzy super kosmetyk. Używaj go jako peeling lub maseczkę. Używaj 2 razy w tygodniu, a zapewniam, że efekty będą zachwycające. Krem Nivea ma wiele właściwości. Większość osób nie wie, że wystarczy dodać do niej 2 składniki, żeby móc w domowych warunkach usunąć przebarwienia i cienie. Do miseczki przełóż 2 łyżki kremu Nivea, następnie przetnij cytrynę i wyciśnij ją. Cytryna jest bogata w kwas askorbinowy, który zapobiega i usuwa przebarwienia. Zrób to przez sitko, żeby w soku nie pływały pestki. Następnie dodaj do kremu. Dodaj również łyżeczkę mleka w proszku. Ma on działanie napinające skórę oraz żel aloesowy, który pobudza organizm do produkcji kolagenu. Całość wymieszaj. Tak zrobioną maseczkę przechowuj w lodówce. Nakładaj 2 razy w tygodniu na 40 minut. Jest to jeden z najskuteczniejszych domowych sposobów na rozjaśnienie skóry. Cytryna złuszcza naskórek i redukuje przebarwienia. Krem Nivea świetnie nawilża i ujędrnia cerę. Jest świetną bazą dla domowych kosmetyków, których wykonanie nie wymaga od nas wielkiego nakładu czasu. Kupujesz krem Nivea? Masz go w swojej kosmetyczce?